Siedzimy na beczce prochu. Powtarzam ten zwrot od kilku lat, jak Państwo wiecie, ale ostatnio ta beczka coraz bardziej pękata, coraz bardziej niebezpieczna, a politycy, którzy w naszym imieniu zarządzają krajem, jak i też ich zaciekła opozycja, coraz bliżej tej beczki, bawiąc się z zapałkami. Dla nas to bardzo, bardzo zła sytuacja. Miejmy nadzieję, że wytrzymamy do wyborów. Miejmy nadzieję, że w tych wyborach nie zostaniemy też zrobieni w konia, bo będzie jeszcze gorzej, bo będzie jeszcze gorzej. Stereotyp Polski, czyli też obywateli, Polaków, nas, w świecie coraz bardziej się utrwala na taki, że to my przemy do wojny z Rosją. O tym niemiecki Die Welt w artykule, że Polska chce osłabić Rosję. Polska już chce, proszę Państwa, my już chcemy, tak? To jest nasze pragnienie. Podepną jakiś do tego głupkowaty sondaż, w którym większość Polaków się wypowie, że tak, trzeba zaatakować i już, proszę Państwa, nie wyjdziemy z tego, nie wyjdziemy z tego. Jest coraz niebezpieczniej, coraz niebezpieczniej. O tym na przykład Wirtualna Polska, cytując chyba mniej agresywne zwroty z artykułu Die Welt. Naszym celem jest powstrzymanie Rosji raz na zawsze. To jest jak parcie wariata do problemów. To niczym to się nie różni. Nie wolno nam się zgodzić na zgniły kompromis. Porozumienia mińskie to był zgniły kompromis, których Ukraina nie przestrzegała? Byli obserwatorzy z OBWE, no i co? I jeszcze pomagali w namierzaniu celów w Rosji. Dlaczego nie ma na ten temat debaty publicznej? Zaraz Państwu jeszcze pokażę, co w Serbii się dzieje. Jak pewni ludzie cwani, z dużym kapitałem, w bezpiecznych odległościach od konfliktu, jak podsyca się konflikty. Tak samo był podsycony konflikt na dalekim, dalekim od nas wschodzie Ukrainy. Tego typu oświadczenia agresywne dla Welta jakiś wysoki rangą dyplomata z Ministerstwa Spraw Zagranicznych, czyli od tego Raua, czyli od Morawieckiego, czyli od Morawieckiego. Polscy politycy codziennie wypowiadają to, czego Niemcy czy Francuzi zwykle nie mają odwagi powiedzieć. A, jacy odważni są nasi politycy z planem ewakuacji rządu w razie zagrożenia, który obejmuje ewakuację rządu. No, jeszcze posłów oczywiście. Reszta będzie musiała tu zostać.
Może dla nich stworzą furtki z tych zdobytych na społeczeństwie pieniędzy, że będą mogli tam w ciągu kilku dni się spakować i wyjechać, aczkolwiek sytuacja może wszystkich zagrozić. Proszę Państwa, to nie będzie taka wojna, jeżeli chodzi o wpuszczenie Polski do wojny z Rosją, jaką widzimy tam na wschodzie Ukrainy. Putin ma inne zupełnie możliwości niż Muammar Kaddafi i Saddam Hussein. Ci nie mieli broni nuklearnej. Myślicie, że Putin to tak po prostu da się zaciukać wojną konwencjonalną? Przecież wiadomo, że potencjał krajów NATO jest, gospodarczy potencjał jest większy niż potencjał Rosji. My się bójmy tego, żeby Putin spanikował. My się tego bójmy. To może nie być godzin nawet czasu, żeby się spakować i swoje pisklęta za granicę, gdzieś tam nad Lazurowe Wybrzeże, czy do jakiejś tam chałupki, którą za zdobyte na Polakach pieniądze ktoś wyprowadził, to może nawet na to nie być czasu. I proszę Państwa, ja uważam, że Wall Street pójdzie na taki lokalny konflikt nuklearny. Gdyby Putin spalił Polskę ze względu na prowokacje, jakie urządzają polscy politycy bronią nuklearną, to to właśnie będzie to, o co chodzi Wall Street. Fizycznie odetną Rosję od Europy, bo pas spalonej ziemi na kilkadziesiąt lat, radioaktywny pas spalonej ziemi da im na Wall Street tę gwarancję i to będzie koniec. I pracowita Europa stanie się taką wielką neokolonią Wall Street. Ja widzę taki scenariusz. Ja widzę scenariusz, w którym Wall Street dogaduje się z Putinem na mikrowojnę nuklearną na terenie Polski. Wiecie, bo dalej na południe to są góry, to trudno będzie tam i tak podróżować, łatwiej kontrolę utrzymać, no ale Polska jest w środku szlaków komunikacyjnych Rosja-Europa. I my jesteśmy zagrożeni. No, polscy politycy mają plan ewakuacji rządu.